Dzień dobry, witajcie na moim kanale Witek od Chleba, który nie będzie tylko kanałem poświęconym pieczeniu chleba, ale też robieniu różnych fajnych innych pokarmów, które na przykład mi bardzo odpowiadają i doprowadziły mnie do fajnego zdrowia, bo nie było wesoło, a teraz jest bardzo wesoło. Sprawdzam to wszystko na sobie organoleptycznie, więc to są moje przepisy sprawdzone na wszystko i one mi po-, pomagają, natomiast nie roszczę sobie żadnych pretensji, aspiracji do tego, żeby kogokolwiek, czegokolwiek uczyć albo namawiać do czegoś. Powtórzę jeszcze raz, to są rzeczy, które sprawdziłem na sobie i one mi służą. Mam nadzieję, że Wam też posłużą. Yy, żeby zacząć dobrze piec chleb, trzeba zrobić najpierw do niego dobry zakwas. Oczywiście z najlepszej mąki, jaką można sobie znaleźć na rynku i z dobrej wody. Mm. I nie przejmujcie się jakimiś wielkimi przepisami, odmierzaniem wszystkiego w centymetrach, w mililitrach. Nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby to robić z namaszczeniem i z duszą. I na oko. Przeważnie wszystko się potem zgadza. I pozwolić naturze działać, bo natura jest nieomylna. Ja używam mąki żytniej, do robienia zakwasu mąki żytniej dwa tysiące. To jest mąka o najgrubszym przemiale. Wiele mąk sprawdzałem na rynku. Trafiło i zostało po prostu, trafiłem i zostałem z firmą Babalscy. Nie mam z tego żadnych pieniędzy z tej reklamy, po prostu polecam wam firmę Babalscy Bio mąki. Mi służą najlepiej i najlepiej się w nich robi wszystkie te sprawy. Typu zakwas, zaczyn i sam chleb. Tak więc mąka żytnia dwa tysiące, najgrubszy przemiał. Ona zawiera wszystkie minerały, jakie są potrzebne do tego, aby powstał dobry zakwas. Nie ma tutaj żadnego od-, odcedzenia, odsypywania. Nie jest biała, jest taka dosyć szara, naturalna mąka. I żeby zacząć dobry ro-, robić zakwas, trzeba wziąć taki słoik jak ten mniej więcej. One są do kupienia na przykład w Ikei, takie litrowe słoiki. Chodzi o to, żeby można było fajnie mieszać, merdać potem w tym zakwasie, bo zakwas jedynego, jedynego czego potrzebuje, to mieszania i, i merdania raz na dobę przez pierwsze siedem dni. Więc uważajcie, nic prostszego. Moja stara, wysłużona już łyżka, oczywiście z drewna, bo taką lubię, możecie brać normalne łyżki, nie ma problemu. I sypię cztery Czubate. Ja sobie czubate łyżki mąki. Dwa, trzy i cztery. Oczywiście już się popryskałem, no ale to normalne. Odkładam na razie moją mąkę. I co? Na te cztery łyżki mąki wlewam cztery do pięciu łyżek, ponieważ to były łyżki czubate, więc lepiej dam pięć łyżek wody. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Czasami mąka jest sucha, to zależy od tego, od partii, w jakiej była, w jakiej przychodzi. I trzeba czasami dać więcej wody, żeby zakwas zaczął pracować. Ja widzę, że jest dosyć sucha, więc na oko doleję sobie jeszcze troszeczkę. Pach, pach. No i proszę. Cała filozofia robienia zakwasu. Codziennie przez pierwsze siedem dni, bo tyle potrzeba, żeby wyprodukować, żeby zakwas zaczął być zakwasem. Codziennie przez siedem dni, o tej samej mniej więcej porze, jak możecie, bo to jest fajnie, żeby minęło te dwadzieścia cztery godziny. I ciach, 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 ciach. I proszę. Zakwas zaczyna się robić. To jest cała filozofia. <coughs> Przepraszam. Mąka, woda. Potem dojdzie sól i będzie chleb. Tak więc pamiętajcie o tym. Przez siedem dni codziennie cztery łyżki mąki żytniej dwa tysiące grubego przemiału, do tego cztery łyżki wody, do pięć łyżek wody, zależy na oko. Jak widzicie, że jest za sucho, to dosypać tak, żeby było, żeby się dobrze kręciło fajnie. I potem po siedmiu dniach można przygotować chleb z takiego zakwasu. Proste, naturalne. Mąka sama pracuje, woda sama pracuje. Wszystko pracuje na wasze zdrowie, a wy tylko sobie siedzicie i patrzycie, czy się wszystko zgadza. To na razie tyle. Pozdrawiam was. Witek od Chleba.